Cześć drodzy widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie w sumie o trzech rzeczach. To są takie trzy rzeczy, o których chciałem wam powiedzieć. Dzisiaj temat kukurydzy na kiszonkę. Mam parę kolb, byłem na polu, na jednym, na drugim. Już mniej więcej sobie po prostu tą kukurydzę śledzę coraz bardziej odnośnie tego koszenia. Druga sprawa, wiem jakie są wyniki mieszanki gorzowskiej. No i trzecia sprawa, zmieniamy dawkę, bo oczywiście jak była zbadana mieszanka gorzowska, no to zmienia się nam skład wartościowy tej naszej paszy, czyli TMR-u. No i dzisiaj opowiem wam właśnie o tych trzech rzeczach. Idę sobie właśnie po kolbę, bo byłem wczoraj zawieźć tam ostatnią przyczepę obornika. No i właśnie zerwałem tam sobie dwie kolby na tym ostatnim polu, które jest najdalej oddalone od gospodarstwa, więc biorę kolby, mam też kolby z pola tutaj u siebie blisko. I zaraz wam pokażę, jak wyglądają te kolby, czy ta kukurydza się nadaje, czy za tydzień, czy za dwa, czy można już kosić. No i jeszcze mam tu za stodołą takie pole, szósta klasa tej kukurydzy, to też się przejdziemy i wam pokażę, jak to wygląda, cały ten profil tej kukurydzy. No i słuchajcie, tutaj mamy cztery kolby, w sumie zaraz tą jedną odpakuję. Tu jest kolba zerwana przed chwileczką z pola, które mam za domem. Tutaj dwie kolby zerwane wczoraj z pola najdalej oddalonego od gospodarstwa, czyli żebyśmy mieli po prostu taki przestrzał, że może tu jest już dobra, a tam nie wiem, tam jeszcze nie jest dojrzała ta kukurydza w pełni. I tak, dwie odmiany. Mamy Pioniera A98 i H32. Odmiany, tak jak wam pisałem ostatnio w poście, jedne z tańszych, pionierowskich, ale dlaczego te tanie odmiany biorę? Dlatego, że kukurydza po życie czy po mieszance gorzowskiej ona nie odda nie wiadomo jakiego tego plonu i też nie będę inwestował w odmiany za 600 zł, bo wiem, że nie osiągnę tego plonu największego i tutaj myślę, że nie ma co przesadnie inwestować w taką kukurydzę po międzyplonie. Te odmiany kupowałem po 380 zł za jednostkę, więc są raczej jedne z tańszych, ale po prostu drugi rok mamy ją, fajnie się sprawdza. W tym roku powiem wam, że troszeczkę głowni weszło. W tamtym roku nie, ale w tym roku trochę głowni, więc będzie trzeba coś pomyśleć nad innymi odmianami, żeby coś wprowadzać, ponieważ no będzie kukurydza siana, może będzie siana po prostu w plonie głównym. Dobra, ale nie o tym. Jak widzicie, linia mleczna gdzieś tak na 1/3 ziarniaka, czyli ta kukurydza może jeszcze sobie trochę postać. Skrobia jest jeszcze, jak sobie wbijemy, jest jeszcze płynna skrobia.
Tutaj druga odmiana, bardziej można powiedzieć, że jest dojrzała, chociaż ta kolba wygląda na ogólnie bardzo dojrzałą, ale ona była zerwana wczoraj, więc już można powiedzieć, że trochę tej wody zeszło. Jeszcze możemy tutaj poczekać, jeżeli chodzi o ziarniaka oczywiście, to jeszcze możemy poczekać. No i tak, kolba zerwana dzisiaj. Jak widzicie tutaj, nawet jak sobie palcem nakujemy, to wychodzi mleko. Tutaj tak samo. Także ta kukurydza może jeszcze sobie stać około, no myślę, że tydzień to na pewno, do półtora nawet. Przewidywany jest zbiór na końcówkę września, po 25 jakoś. Także myślę, że ona będzie odpowiednia. I tu jeszcze Wam pokażę jedną kolbę, taką świeżo co urwaną. Też te kolby nie są tutaj z poprzeczniaka, czy jakoś tak, bo po prostu wszedłem trochę dalej, żeby też mieć jakieś realne odzwierciedlenie, bo na poprzeczniaku to nigdy nie będzie miarodajne. Tak wygląda ta kolba, tak jak Wam pisałem już na społeczności, to 14 rzędów tego pioniera mamy tutaj. 14 rzędów ma każda kolba, od 35 do 40 ziaren w rzędzie. Ja jestem zadowolony, jak widzicie, kolba zaziarniona do samego końca i to jest właśnie najważniejsze. Ona nie jest jakoś tam duża, ale jest zaziarniona do samego końca i to mi się właśnie podoba. Jak widzicie, tak samo jak w tych poprzednich trzech kolbach jest jeszcze to mleko. Przełamę ją sobie. No i co, po przełamaniu jest to samo w tej poprzedniej kolbie. Środek, jak widzicie, nie jest za duży, czyli to nie jest uwarunkowane tym, że ta kolba ma jakiś tam gruby rdzeń i wygląda na grubą, tylko po prostu ma ten rdzeń dość mały, a tutaj to ziarno nadrabia, bo jest naprawdę fajne. Także jeżeli chodzi o budżetowo, to kukurydza jest tania w zakupie, no bo nie oszukujmy się, 380 zł za jednostkę na 1 hektar to jest tanio. Po życie czy tam po mieszance gorzowskiej myślę, że fajnie to wychodzi, tak jak u nas. Dobra, przejdę, pokażę Wam jeszcze kukurydzę, jak się prezentuje ogólnie. Najgorsza w sumie działka w gospodarstwie, tak jak nagrywałem tą mieszankę gorzowską wtedy, to też Wam pokazywałem, jak to wygląda. Tutaj pryzma z poprzedniego roku. Jeszcze troszkę tej kukurydzy zostało. No i zobaczcie. Tak wygląda kukurydza. Pocięta chyba była na 0,8 i wydaje mi się, że to jest zbyt drobno. Czy znajdziemy ziarno?
Przetrącone, ale nie jest do końca zgniecione to ziarno. I na to w sumie trzeba uważać, żeby ono było po prostu zgniecione, tak jak tutaj, a nie po prostu tylko przetrącone. Także uważajcie, jeżeli bierzecie usługę, to to ziarno ma być właśnie o zgniecione, a nie tak, że ustawiam wam sieczkarnię na przykład na nożach bardzo cienko, oni zrobią wam taką sieczkę z tego. Taką sieczkę wam zrobią i po prostu nie gniotownik tego ziarna nie przegniecie, tylko potnie i będzie wam się wydawało, że to ziarno jest zgniecione, a ono jest tylko przecięte tym nożem tnącym, który macie właśnie ustawiony na długość cięcia sieczki. Także też ważna sprawa, żeby nie dać się po prostu ogłupić, żeby to ziarno po prostu było przegniecione, a nie pocięte na jakieś tam 0,8 cm. Potem po prostu wam tego nie strawią te krowy. Jeżeli ta kukurydza będzie młoda i to ziarno będzie jeszcze w fazie takiej mleczno-woskowej, można powiedzieć, że ta skrobia będzie płynna, to one wam to strawią. Natomiast jeżeli macie wysokowydajne krowy i dostaniecie ziarno troszeczkę bardziej dojrzałe, no to podejrzewam, że wam te krowy tego nie strawią, bo przy takiej wydajności to po prostu ten metabolizm tak szybko idzie, że one po prostu nie zdążą tego przetrawić. Ale tu mogę wam podpowiedzieć, że jeżeli taką sytuację byście mieli, no to wtedy, jeżeli krowy nie trawią wam na przykład ziarna z kukurydzy, bo na przykład ktoś wam spierdzielił zbiór tej kiszonki, no to możecie dorzucić delikatnie włókna, czyli słomy na przykład, i po prostu wtedy w tym jelicie czy w żwaczu spowalnia się ten proces trawienia i może wam się poprawić ta strawność tego ziarna. Baloty, jak widzicie, zrobione. Może koty nie podrą. No i co, tu mamy niby poprzeczniak, tylko że tutaj to będzie niemiarodajne, jak wezmę jedną kolbę, bo jest dostęp słońca i one mogły być fajniejsze te kolby. Tutaj widzicie, mieszanka gorzowska sobie <laughs> odbiła, także oprysk się nie sprawdził. Wejdę trochę dalej w łan. No i taką weźmiemy sobie średnią kolbę oczywiście, bo ona nie jest jakaś tam rewelacyjna. Szósta klasa, przypominam. No ta też, no po prostu mamy średnią kolbę, no nie ma co się oszukiwać, tak? Tu ta jest troszkę większa, weźmiemy tą, ta jest taka bardziej średnia. Ile kukurydza ma wysokości? Już wam mówię.
Ja wyciągnąłem rękę. Ja mam 1,75 m, 2,5 metra do 3 metrów góra, tak jak pisałem wam na społeczności. Ta kukurydza nie ma więcej niż 2,5 metra, ale ma takie kolby w pełni zaziarnione. Co to oznacza? Że będzie wysoka koncentracja energii. No i głównie o to mi tutaj chodzi. Słuchajcie, jak wiecie, kukurydza siana po mieszance gorzowskiej. Plonu z tego nie będzie jakiegoś nie wiadomo ile, maksymalnie 40 ton zielonej masy z hektara, ale jeżeli ja bym tą kukurydzę ściął za wcześnie, no to co ja mam? Ja mam po prostu mało skrobi i mało zielonej masy. W takiej sytuacji staramy się robić tak, że wiemy, że tej masy nie będzie za dużo, więc zbiór możemy sobie opóźnić, podwyższymy sobie parametry skrobi, więc ta kiszonka będzie, może nie będzie jej dużo, ale po prostu będzie bardziej jakościowa. Bo i tak tu nie nadrobimy już masą, masy będzie tyle samo, natomiast będzie większa jakość, więcej skrobi, czyli ta kukurydza będzie, kiszonka z kukurydzy będzie bardziej wartościowa. Czyli po prostu staramy się możliwie jak najpóźniej zebrać tą kukurydzę, oczywiście w takiej fazie, żeby nie przedobrzyć z suchą masą oczywiście, no i z strawnością tego ziarna. Jak widzicie, kiszonki z kukurydzy mamy, więc w tym roku możemy sobie na to pozwolić, żeby z tym zbiorem nie pędzić tak wcześnie. No i właśnie tak to wygląda. Te dwie kolby wam pokażę. Także pole na szóstej klasie. Kukurydza po mieszance gorzowskiej, siana w striptillu. Tak wygląda kolba. Najważniejsze, tak jak wam mówiłem, mała kolba. Może no nie jest mała, mi się wydaje, że to nie jest mała kolba. Kolba średniego jakby gabarytu, ale zaziarniona do końca. O, tak się prezentuje pionier, tak jak już mówiłem wcześniej. Ta jest troszkę mniejsza. Tutaj mamy troszeczkę mniejszą kolbę. Tak samo zaziarniona do końca. Jak widzicie, to samo, tak samo to wygląda, ta linia mleczna, tak jak na tej kukurydzy zrywanej dzisiaj. Czyli jeszcze możemy przeczekać ten zbiór. Myślę, że jakiś do 2 tygodni maksymalnie. Zobaczymy, jak będzie też pogoda, bo jeżeli będzie ciepło, no to prawdopodobnie będzie to można zrobić szybciej, ale no to już zależy po prostu od usługi.
No także co? Kukurydza mi się wydaje, że jak najbardziej poprawna. Nie jest wysoka, ale będziemy po prostu starać się zebrać ją w takiej fazie, żeby zebrać jak najwięcej skrobi. Dobra, słuchajcie, zaraz wam opowiem o dawce, jaką tutaj ułożyliśmy z żywieniowcem dla tych byczków BB. No i opowiem wam, jak mieszanka gorzowska wygląda, bo dlatego zmieniamy dawkę, że zbadaliśmy gorzowską, wiemy jakie ma parametry, opowiem wam o tym wszystkim. Także widzimy się za chwilę. Wrzuciłem już mieszankę gorzowską, dorzuciłem delikatnie słomy i tak to się tutaj prezentuje w tym wozie. 480 kg na tą chwilę. No i tak, moi drodzy, dawka nowa jest już ułożona. Czy się zmieniła, czy się nie zmieniła? Jak to wygląda? Już wam mówię. Na tą chwilę można powiedzieć, że 15 kg kiszonki z kukurydzy, 7,5 kg oto tej właśnie mieszanki gorzowskiej. Do tego pół kilograma słomy na sztukę oraz 2,5 kg paszy z pszenżyta. I tak, taka jest właśnie dawka. Ona powinna ogólnie być, względem książki powinna mieć 5 kg paszy treściwej, natomiast warunki ekonomiczne nam na to nie pozwalają, dlatego ta dawka paszy jest zmniejszona o połowę. Zobaczymy, jak to wyjdzie ekonomicznie, czy to będzie uzasadnione, czy nie. Także ten pierwszy punkt jest odhaczony, czyli dawkę mamy z głowy. No i teraz właśnie tutaj mieszanka gorzowska. Mam zbadaną, wiem ile wyszło, wiem jak wyszło, no i jestem zaskoczony, moi drodzy, jestem zaskoczony, naprawdę. Pozytywnie czy negatywnie. Słuchajcie, już wam mówię, zaraz wstawię wam zdjęcie z wyników z laboratorium odnośnie tej mieszanki gorzowskiej, żeby po prostu wam uświadomić, jak to naprawdę wygląda. Nie mam tu zamiaru nic taić. Słuchajcie, mieszanka gorzowska, można powiedzieć, że ja troszeczkę się zawiodłem, ponieważ parametry jakościowe oprócz białka miała no po prostu perfekcyjne. 40% suchej masy, ADF 25%, więc też w normie i to bardzo fajne. Czyli strawność mamy na bardzo dobrym poziomie, włókna surowego już nie pamiętam, ale będziecie mieć tutaj kartkę, znaczy wyniki badania, więc będziecie to widzieć.
Popiół surowy 10%, więc też w normie się to wszystko mieści. Natomiast białko 13,5%. No szczerze, pamiętacie jak liczyłem, że liczyłem na 18. No to tutaj się bardzo mocno przeliczyłem. Jedyne co mnie pociesza i w sumie to nie wiem, czy byłem nieświadomy, czy po prostu te wszystkie materiały pisane na papierze w internecie po prostu kłamią, tak? Była tak bardzo zachwalana ta mieszanka gorzowska odnośnie tego, że będzie wysokobiałkowa pasza, bo ma dużo roślin motylkowych. Natomiast tu nam wyszło 13,5% białka. Myślę, że do 15 byśmy dobili, jeżeli byłaby ona sama, ponieważ tutaj mieliśmy ją z pierwszym pokosem traw. Ten pierwszy pokos traw mógł troszeczkę obniżyć, ponieważ to nie były trawy szlachetne, więc mógł obniżyć tą zawartość białka. Natomiast tutaj rozmawiałem z żywieniowcem i w okolicy maksymalna ilość białka, jaką rolnicy osiągnęli w mieszance gorzowskiej, to 15%, więc myślę, że te 15% mógłbym osiągnąć, gdyby ona była sama, nie z trawami. Natomiast to i tak nie jest taki wynik, którego się spodziewałem, który by mnie zadowalał, ponieważ koszty wyprodukowania tej mieszanki gorzowskiej są dość spore. Jeszcze tego nie liczyłem, to macie na świeżo, tak? To jest godzinę temu może dowiedziałem się o tych wynikach, rozmawiałem z żywieniowcem na ten temat i tak szybko po prostu sobie w głowie reasumując, no te koszty wyprodukowania tego hektara mieszanki gorzowskiej są dość spore w porównaniu do tego, jaką wartość ona nam przedstawia. Więc tutaj pytanie do Was, czy chcecie taki odcinek odnośnie tego porównanie mieszanki gorzowskiej z żytem, ponieważ mam badania żyta, mieszanki gorzowskiej swoje. Mam koszty policzone i mieszanki gorzowskiej, i żyta, więc do tego się odniosę na pewno i porównam, jak to wychodzi, ile można białka z hektara uzyskać i w jakim koszcie oczywiście to białko. Słuchajcie, od początku widzieliście, jak to u mnie przebiega z tą mieszanką gorzowską. W sumie zacząłem nagrywać jakoś w grudniu, a mieszanka gorzowska była zasiana we wrześniu. Natomiast wszystko macie po kolei na kanale pokazane też, jak to wygląda z nawożeniem, wszystkie koszty. No i ja ją przebadałem od początku do końca, wszystkie koszty też mam policzone, więc no wydaje mi się, że zrobiłem to dość rzetelnie. I możemy się tutaj odnieść do tego, co możemy znaleźć na jakichś tam broszurach, gdzieś w internecie, na różnych po prostu forach, a co możemy zrobić samemu w gospodarstwie. Ja mam to policzone, zważone, znaczy no mieszanki gorzowskiej nie mam zważonej, ale wiem mniej więcej, ile wrzucam do paszowozu, więc no tam plus minus będę wiedział na koniec, ile tej mieszanki gorzowskiej z hektara było. Natomiast też mam to zbadane, wiem, na czym stoję.
Początkowo byłem taki bardzo optymistycznie nastawiony do tej mieszanki gorzowskiej. Natomiast zweryfikowało to, można powiedzieć, że ten zbiór to zweryfikował, badanie też potwierdziło swoje. Także w tym odcinku to będzie wszystko. Widzimy się za tydzień. Na pewno też coś tam wartościowego postaram się dla Was nagrać. Także trzymajcie się i cześć.